Siemka! Witajcie w kolejnym odcinku Heavy Raina. Po długim czasie od nagrywania ciąg dalszy robię yy, gry. Mm, ponieważ yy, muszę powiedzieć, zapomniałem, gdzie ostatnio byliśmy. Sprawdziłem sobie nagranie i chyba jest tutaj. Mm, jeżeli dobrze właśnie widziałem, żeby się nic nie pokiełbasiło. Ciekawa sprawa, że tam chyba, nie wiem, czy pięć, sześć, czy tam ile odcinków minęło, a i tak sporo już gry przeszedłem. Lecimy do gościa i do Scotta. Eee, zapis. Tak. Więc będę musiał sobie jeszcze coś zrobić. Moment. Bo instalowałem ponownie grę, czy mi się napisy na mnie wyświetlają? Eee, nie instalowanie. Język? Tak, są napisy. Eee, co tu masz? Czy mi się daje, czy tam na pierwszej stronie była Lauren? Odznaka policyjna. Tylko nie wiem, czy ten w remasterze nie jest przypadkiem ona ciemniejsza. Gnat. Już myślałem, że zastrzeli. A, co łyknij. Łyknij, a nie od razu. <laughs> Jak ostrożnie. Inhalator.
Ciekawa jest sprawa, że w Heavy Rainie wszystkie postacie mają, można powiedzieć, problemy zdrowotne. Dokumenty, dokumenty, jeszcze raz dokumenty. Tutaj też. Leje. Nic, nic. Hmm. Te zdjęcia to nie są typowe takie jak w, w grze, tylko prędzej z rzeczywistości wzięte, bo widać po teksturach. Chociaż tutaj na motion capture potrafiłem odwzorować, to Scott, proszę cię. To jednak widać od razu. Chociaż patrząc na, patrząc chociażby na to zdjęcie, miałem wrażenie, że tu jednak się postarali zrobić o to, żeby to wyglądało, jakby to było w grze. Jezu. Dlatego kurde wolę sterowanie padem. O dziwo w tej grze. Masz sok? Te jajka chyba z tyłu się wyglądają. Ty sok tam był, mogłeś sok wziąć. Czy wszyscy mają normalnie sok w tej grze? A, szklanka, dobra. O, gościa mamy. Scott, kurde, no. E, w tą stronę.
Miałam się odezwać, jak sobie coś przypomnę. Mogę wejść?
Oczywiście.
Pewnie.
Hmm.
Usiądź, proszę.
O Jezu, chciałem, na, chciałem kliknąć może napoju.
Nie sądziłem, że znowu ją zobaczę. Ciekawe, czego chce.
Coś sobie przypomniałam. Może to nieważne, ale tego dnia, kiedy zniknął Johnny, przyszedł list.
List? Co za list?
Wysłany do ojca Johnny'ego. Nie wiem, co było w środku, ale po jego przeczytaniu wyszedł. Potem już nie wrócił.
I myślisz, że jest związek między listem i śmiercią Johnny'ego, zgadza się? Coś jeszcze w związku z tym listem?
Nie wiem czemu, ale zostawiłam kopertę.
Szkoda, że nie dałem nic do picia. <laughs> Ale miałem kliknąć właśnie, myślałem, że to jest nasze. Alan Winter.
Nic ważnego. Poza adresem.
Adresem?
Wystukany na starej maszynie. Może to trop, kto wie. Dziękuję, Lauren. Dam znać, jak czegoś się dowiem.
Czekaj, nie... Nie mogę tak siedzieć bezczynnie, a w tym czasie ty będziesz szukał człowieka, który zabił mi syna. Odkąd się zjawiłeś, dużo myślałam, no i... Chcę iść z tobą. Chcę ci pomóc w śledztwie.
Tak to e, jednoznacznie.
Przykro mi, ale nie.
Pozwól sobie pomóc, bo zatrzymam kopertę. Wóz albo przewóz.
Ech. Sam.
Przykro mi, Lauren, ale działam sam.
Ile śladów już pan znalazł, panie Shelby?
Zero.
Ta koperta może doprowadzić pana do mordercy. Jasne. To głupi pomysł. Przepraszam, że zajmuję czas, panie Shelby.
Czekaj. Ale z ciebie numer, Lauren. Trzeba to przyznać.
Jestem tylko matką. Matką, która chce znaleźć mordercę syna. Współpracujemy?
Nie da się odmówić.
Współpracujemy.
Już myślałem, że bez dachu jedzie. Okej. To dziwne to przejście. Dawno chyba nie grałem. Znowu bez parasola.
Może lepiej zostań w samochodzie?
Współpracujemy, pamiętasz? Jak ty idziesz, to ja też.
Też oni mogliby.
To co my tu robimy?
My do Gordiego Kramera.
Kamera? Ta wielka szycha od Kramer Construction?
Jego syn.
Myślisz, że on jest dobrym podejrzany?
Na razie chcę tylko poznać odpowiedzi na parę pytań.
Jezu, ale to zalane.
Niepotrzebnie zabrałem Lauren. Kiepsko mi idzie z partnerami. Wszystko dla tej głupiej koperty. Ochroniarz zasłużył na forsę. Zdaje się, że dzisiaj jest tu prawdziwa impreza. Roi się tu od ochrony. Powiedziałbym, że Gordi ma lekką paranoję.
Gdyby tylko wiedział, jaka, co było w kopercie. No. Nic.
Ale lokal! Gość to musi mieć hajsu. Jak myślisz, ile by mu za te wszystko?
O wystroju wnętrz porozmawiamy później.
Bo tu będziemy? Ciarki mnie tutaj przechodzą.
Idę poszukać Gordiego Kramera. Zostań tu i czekaj. Dobra?
Okej, zawołaj mnie, jak się przydam.
Haha. Dobra, nie wiedziałem, że tu mogę usiąść.
Skoro już tu jestem, niedobrze mogę coś zamówić. Gorzała, laski, koka. Widzę, że Gordi Kramer lubi imprezować.
Cześć! Fajna impreza?
Widać, że już wypił za dużo.
No! To się poznajmy, kolego!
Nawet na, do szklanki czy na podłogę?
Podobasz mi się. <laughs> Przyjacielu. Baba. Jednak ta praca ma zalety. Znalazłem nowego kumpla.
Dobra, puść go już. Widać, że już na, nawalony w trzy dupy.
Dobra, pora znaleźć Gordiego Kramera.
Okej. Tutaj ostre lizanko widzę.
W porządku?
Nie podoba mi się tutaj. Wiesz już wszystko, chcę stąd iść.
Jeszcze nie. Ciężko trafić na Gordiego. Dobra, wracam. Trzymaj się.
Jakoś musi. Eee...
Nic. Jak już tutaj to gdzieś... Gdzie tu był bar? Whisky.
Czystą whisky, bez lodu.
Ciężko znaleźć tu kogoś, kto nie jest napruty albo zaćpany. Jakbym miał mało utrudnień.
Nie można iść na górę? O. Eee.
Cześć, ja do Gordiego.
Gordi nie chce żadnych gości. Spadaj.
Słuchaj, powiedz mu, że Scott Shelby chce z nim pogadać. Dobra?
Weź mnie nie wkurwiaj, gość. Pływaj, bo zrobię się zły.
Hmm.
Jeśli chcę się widzieć z Gordim Kramerem, muszę się inaczej do tego zabrać.
Czekaj, jak... A ten dalej nawalony w trzy dupy.
O, widzisz tego gościa? Wiesz, co o tobie powiedział?
Co powiedział? A to kutas! Ja mu dam. Ty skurwysynu! Mówiłeś coś o mojej matce, ty małpo w tanim gajerze? Myślisz, że co? Że jesteś facet? Jestem większy facet niż ty! A, ej, tylko nie... Ej, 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 ej. U, u, małpo, do ciebie mówię, ty małpiszanie! Co mówisz o mojej matce? Nie, bierz ode mnie te łapy, przyjacielu, albo ci...
Wiesz, kim jestem?
Dobra, pora znaleźć Gordiego Kramera.
Aha! Przez chwilę wygląda, jakby był dalej nawalony. Daję, leję. Szedł normalnie, a potem znowu był nawalony. Nawalony tam jest. O. Chyba trafiłem dobrze. Co on w ogóle wygląda?
Panie Kramer?
Zaraz będzie.
Nazywam się Scott Shelby. Jestem prywatnym detektywem. Badam sprawę zabójcy z origami. Chcę zadać panu parę pytań. Chciałbym wiedzieć, co się stało z małym Josephem Brownem.
Zmarłym czy małym?
Pływaj, dobra? Wynocha mi stąd!
Powiedziałem ma małym czy zmarłym?
Czego chcesz?
Eee,
Świadek twierdzi, że młody Joseph Brown wsiadł do pańskiej limuzyny. Wtedy widziano go po raz ostatni. Wiem, że był pan zatrzymany, ale pański ojciec wykonał telefon i sprawę zamknięto. Chcę poznać pańską wersję zdarzeń.
Dzieciak się zgubił. Powiedziałem, że go odwiozę do domu. Kiedy policja przyszła, wytłumaczyłem im wszystko i mnie wypuścili. Wszystko. Więc raczej nie ma się czym podniecać, prawda?
eee.
Nie wiem czemu, ale nie kupuję tej historii. Nie pieprz mi tu bzdur. Powiedz, jak było naprawdę.
No dobrze. Jestem zabójcą z origami. Zaciągam ofiary do auta. Topię je w wodzie deszczowej. Potem wyrzucam ciała na odludziu z figurką origami w ręce i orchideą na piersi. Robię to, bo mi się nudzi, panie Shelby.
Czy on to tak sztucznie mówi?
A w ten sposób mam wymyśloną i fajną rozrywkę. Czy to panu wystarczy? Czy mówić dalej? Wywiad skończony. Wyrzućcie tego błazna!
Z czego się śmiejesz?
Nie.
No i stoi w pizdy poszedł. Aha. Chciałem kliknąć D.
Prowadzisz niebezpieczną grę, Kramer.
Pan wie, kim jest mój ojciec? Wystarczy, żeby tylko kiwnął palcem i nie dożyje pan jutra. Pan tu powinien się bać, panie Shelby. Nie ja.
Aha. Czyli można było nie być pokonanym. Coś sprawdzę. Kolejny odcinek, czyli Ethana, zrobimy w następnym już odcinku. Tutaj na razie tak po, podzielę, żeby to odcinek po dwadzieścia minut, takie czy tam ewentualnie może dłużej. Ale w każdym razie ten kolejny. Zgaduję, że skoro już mamy Ethana, to pewnie będzie jakaś kolejna próba. Bo zazwyczaj z Ethanem to są próby. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku Heavy Raina. Hej!